Dla kogo i przez kogo została przygotowana paczka?
Paczka została przygotowana dla ojca, który samotnie wychowuje sześcioletniego syna.
Paczkę przygotowała grupa przyjaciół ze studia treningu funkcjonalnego Stodoła. Rodzina otrzyma wszystkie kluczowe potrzeby, między innymi pralkę, meble kuchenne. Otrzymają również wiele dodatkowych rzeczy: łóżko, telefon dla taty, zabawki dla syna. Bardzo dziękujemy darczyńcom za okazanie dobrego serca.
Paczka została przygotowana łącznie przez Centrum Usług Wspólnych oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Myśliborzu. Paczka jest dla samotnego pana emeryta. W paczce znajdują się trzy kluczowe potrzeby, czyli drzwi, farby do pomalowania oraz inne przedmioty. Dodatkowo dołożone jest również łóżko razem z wyposażeniem. Bardzo serdecznie dziękujemy darczyńcom, jesteście aniołami.
Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Bratek w Barlinku dołączyło się również do akcji ogólnopolskiej, wspaniałej, Szlachetna Paczka i przygotowaliśmy paczki. Ile tych paczek żeśmy przygotowali?
Trzydzieści.
Tak, przygotowaliśmy trzydzieści paczek. W tych paczkach znajdują się artykuły żywnościowe, chemia. Zbieraliśmy również gotówkę, którą przekazujemy właśnie w formie gotówki, ale też zakupiliśmy płytki na wykończenie schodów antypoślizgowe dla, na specjalne zamówienie jednej z potrzebujących osób. Jest też voucher na okulary. Cieszymy się właśnie, że mogliśmy się dołączyć i w tej akcji uczestniczyli tutaj i wolontariusze, nasi pracownicy, nasi wychowankowie i rodzice naszych wychowanków. Dziękujemy, że mogliśmy współdziałać.
Dzień dobry. Szlachetna Paczka została utworzona przez prywatnego darczyńcę Roberta Zenker, a jednocześnie mojego męża. Objęta rodzina to pan samotny. Spełniliśmy kluczowe życzenia, między innymi materac do łóżka oraz kupiliśmy dodatkowe sprzęty, takie jak odkurzacz, komputer, telefon komórkowy. Mam nadzieję, że spełniliśmy jego życzenia. Życzymy mu zdrowych i spokojnych świąt.
Dzień dobry Państwu. W tym roku do akcji Szlachetna Paczka przyłączył się również Zespół Szkół i Placówek Oświatowych w Barlinku. Mieliśmy ten zaszczyt zbierać pieniądze oraz wszelkie możliwe dary dla naszego seniora podopiecznego mieszkającego w Barlinku. Włączyli się w to nauczyciele, pracownicy szkoły, jak również uczniowie i rodzice, którym dzisiaj serdecznie chciałabym bardzo, bardzo podziękować za wkład, który uczynili, za wszystko, cokolwiek przynieśli. Będzie to przekazane dla naszego podopiecznego już niedługo, jutro.
Jutro.
O tym, co jest w paczce, opowie pan Krzysztof.
Ja jestem jakby w dwóch rolach, bo z jednej strony wolontariusz Szlachetnej Paczki, osoba, która przeprowadzała wywiad i robiła opis właśnie naszego podopiecznego, ale jednocześnie jako pracownik szkoły udało mi się wspomóc w tych działaniach właśnie grono pedagogiczne, zachęcić uczniów, rodziców i nasza paczka okazuje się bardzo okazała. Potrzeby kluczowe to było przede wszystkim zakup nowej lodówki, środki czystości oraz koc, ciepły koc, tak, na, na zimowe długie wieczory, ale okazało się, że byliśmy tak hojni, iż udało się jeszcze dokupić wiele innych rzeczy, między innymi odzież, obuwie, a niespodzianką będzie nowy rower.
Wraz z koleżanką opiekowałyśmy się czterema rodzinami. Pod moimi skrzydłami znalazły się dwie seniorki z Barlinka. Jedna opiekuje się niepełnosprawnym synem, mimo że sama jest osobą niepełnosprawną. Druga seniorka jest samotna i schorowana. Wśród darczyńców znalazło się przedszkole z Krzęcina oraz osoba prywatna, pani Lucynka z rodziną.
Pod moją opieką były dwie rodziny, rodzice wychowujący niepełnosprawną córkę oraz samotna schorowana seniorka. Tutaj darczyńcami były osoby prywatne, pani Elżbieta Smoczyk z rodziną i przyjaciółmi, a także pani Agnieszka i pan Tomek również z przyjaciółmi i z rodziną. Jest z nami przedstawiciel wolontariatu młodzieży z Ośrodka Szkolenia i Wychowania w Barlinku. Przemek, jego koledzy oraz wychowawcy przez cały weekend cudów nas tu dzielnie wspierają w noszeniu paczek, pakowaniu, także serdecznie dziękujemy.
W tyle za naszymi plecami są dostarczone prezenty przez dwóch darczyńców, pana Pawła Borunia z rodziną i znajomymi i panią Paulinę Makowiecką również z rodziną były przygotowane i znajomymi.
Paczki zostaną przekazane dwóm seniorkom, które mieszkają na terenie Barlinka i Płonna.
Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na drugim dniu Weekendu Cudów i małe podsumowanie informacji dla Państwa. W ramach tegorocznej edycji objęliśmy wsparciem dziesięć rodzin. Łączna kwota przekazanych wszystkich paczek to jest czterdzieści pięć tysięcy złotych. Ilość osób, które przygotowały paczki, około sześćset pięćdziesiąt osób. W tej kwocie i w tej liczbie osób mamy też naszą jedenastą rodzinę, która została objęta dzięki wsparciu państwa i tutaj współpracy podjętej przez wolontariuszy i pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej. Dziękujemy Państwu za ten rok, zapraszamy do współpracy w latach kolejnych i mam nadzieję, że liczba osób, które będą się angażować w pomoc naszym mieszkańcom, będzie stale rosła. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Dziękujemy!